Okej, to się dużo wyjaśniło. Dobrze, leć.
Prawda, zginąłem tego ładunku jeszcze. Ten typ też.
Ona nawet nie zdążyła wybuchnąć. Dźwięk nie był jeszcze wybuchania, a ta bomba wybuchła.
No. A właśnie, a ja wiem dlaczego. Bo w CS2 w ogóle jest większy zasięg bomby teraz.
Mówisz? I oczy też lepiej wyglądają.
No.
Ja wcześniej nie zwracałem nigdy uwagi na oczy, a teraz zobacz. Przyjrzyj się, ja mam skopa na przykład.
Czekaj, Olson, przyjrzę się twoim oczom.
Oczy działa. Zobacz, on ma niebieskie, ty masz... <laughs>
Ale masz niebieskie, Boże, bardzo zrepowskie.
Jak się na chwilę się... Jakie to było? Jaki jumpscare.
Pewnie tak.
RMDS WNK Meister.
Co tam gość robi z tym granatem? Czy tylko ja słyszę ten zbugowany granat?
Ty też go słyszę.
Chodzi.
Oni się tu zaczaili, bo oni wiedzieli, że my tu przyjdziemy przez ten granat.
Co jest? Co to jest? Ta gra nie działa. Także jest więcej rzeczy, które nie działa niż te, które działają.
No nie. Znowu! Teraz z smokiem. Co chłop robi?
Raszuje to. To jakiś problem o to, że chłopek raszuje chyba.
Tak powiedział? A co ma robić?
Nie raszować. Znowu są u ciebie.
U mnie coś...
Idę od CT. Dobrze, dzik zniszczony.
O!
A, jeszcze zabiłem.
Ja też. Jak się mi wytoczył.
Coś mi mówi o jakimś Windowsie 1.
Tak, później jeszcze... Co ja zrobiłem? Bo Jaworek. Tylko nie wiem, czy tam Jaworek był.
Jaworek możliwy, bardzo możliwe, że to Jaworek. I on taki,
Teammate w
No to
Gerbuś.
ogniu.
pikuj! Pikuj, to co ty robisz? Jak już zrobię, tam chilluję bombę sobie. Uuu, no w końcu.
Co to się wydarzyło?
Poświęcam teammateów jako tarczę.
Aha, rozumiem.
Latujesz, patrz, z kosą się wjeżdża.
No.
Widzisz? Wjechałem. A czemu ty tam idziesz? Jezu, bo tą pakę odkleiło.
No. Go, nie.
Małe. Piknie i się potoczy. Ty wygrał. Wygrał ten pojedynek, jestem w szoku, nie dowierzam.
Wchodzicie?
Nie. Patrzę wodę.
Patrzę CT.
Wow.
<laughs> Grzesiu sam nie wie, co się
No.
Co robi Grzesiu?
wydarzyło w tym momencie.
Grzesiu, ty wiesz, co się dzieje wokół ciebie?
Jest.
Nie wiem.
On poszedł rampę.
<laughs>
Co O, ja pierdolę.
Cicho.
Ale ładna MK.
To jest dobra.
On plantuje na mnie.
Nie wiem, czy to A nie jest. Już morda, bo nie wiem, czy to A nie jest.
Jakbyście nie darli mordy, to bym usłyszał, gdzie plantuje. Boże święty.
Chyba to A jest.
A.
Właśnie nie wiem.
Grzesiu!
Usłyszcie. To jest A.
Aha. No to ja nie wiem.
Nie. Boże święty Grzesiu, szybciej. Defuj, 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 defuj. Paka, paka, paka na ciebie jest. Kurnik, górnik, kurnik. Nieważne. Good job, good job.
Weź gej!
Ja pierdolę.
O co chodzi?
We all kiss.
Pochowajcie się.
Tak.
Subaru.
Popatrzysz głębiej rampy, bo ja patrzę na głęboko piekło.
Nie? A to nie jest ważne.
A, okej. Okej, zajebiście, Zak. No patrzysz chuja, kurwa.
Nie, no patrzę ładnie.
I znowu masz tą samą pozycję.
Patrzę rampę, patrzę rampę, patrzę rampę, spokojnie. Popatrz heaven.
Nawet szczur się nie przyciśnie, spokojnie.
Muszę kurwa wszystko patrzeć, bo przecież Zak nie potrafi kurwa normalnie.
O, niech tak nie potrafi mememe.
Łysa tupa kapra G4.
Rampa jest.
Aj, no mało.
Oho.
Silnik dotrwał. A dotrwał.
Dotrwał, dobrze.
Brawo.
Ale mi ścięło.
Wystarczy kurwa tylko tyle. Wbić kurwa rasa dobrze.
Proszę bardzo.
I nie pierdolić się kurwa z nimi jak kurwa psy.
Dół tabeli może się uczyć.
Teraz wpierdalamy się tak samo, a nie jak kurwa pizdy, co kurwa zabijemy jednego i się rozstawiamy jak kurwa pierdolone śmiecie. Wszyscy kurwa od drzwi.
Może wiemy.
Myśmy dwie rundy po terrorystach kurwa.
Outside.
Wiecie ile to są dwie rundy kurwa?
Czy Grzesiu mógł coś dropnąć Birdowi?
To jest nic.
Nie.
A to nawet nie wiedziałem, że Bert nie ma kasy.
Wdechu.
No i Bird zdech.
Ja też. Ja też.
Flash, no. Myślałem, że flash.
Ale po co?
No po to, żebym mógł zajebać kogoś na przykład, kto tam by stał.
Ale nie stał.
Dobrze, paka pierwsza.
Uwaga, uwaga pojedyncza, uwaga pojedyncza.
Paty i ty.
Czysto, dobra.
Jest tam ktoś w tych wentach.
Pierdolę.
Wdechu. Plantuj.
Może nie na widoku, Zak.
Nie, właśnie na widoku.
Tylko.
Dobrze, Grzesiu.
Teraz proszę ustawcie się tak, żeby nie zdechnąć.
Outside.
Tylko
Dobrze, dobrze, Grzesiu.
Dobrze, Grzechu.
zwycięstwo.
Oj, ostatni jeszcze jeden.
Dobra, ostatni.
Tylko zwycięstwo i HN, tylko zwycięstwo.
Mówiłem, przyśpiewki, tak jest.
Tylko zwycięstwo i HN, ty...
Tylko zwycięstwo.
Od longa.
To oni już tu idą.
Tego tu wbijamy szybko, szybko, szybko. Cover, cover, cover. Ale nie blokuj,
Dobra, nie wiem, gdzie tu się patrzy.
Plant.
idioto!
Ale to ty mnie bloczysz.
Patrzę. Dobrze.
Obity był, asystę mam.
Patrzę na plecy.
Będzie tam u ciebie za... Nie
Nie
Cofaj, cofaj, cofaj.
wyjeb się, błagam.
ono kiśnie kiedyś.
Czemu nie przeładowałeś kałacha?
No bo chciałem z Diglasa cyknąć. Go parę zadał.
Ostatni bank.
Widzisz?
Dobrze. Jazda z nimi.
Dostałem od chłopa jeden w jednym, nawet nie wie.
Ja mu na przykład zadałem 49. Taki myk.
Mieć poniżej 9000 dolarów to naprawdę...
Jeszcze 5. Jak my to wygramy, to ja kupuję każdemu z was po paczce chipsów. Nie żartuję.
O, nine.
O, nie, przekonał.
Nie żartuję. Nie żartuję, nie żartuję, serio. Serio mówię.
No, się zatacza.
Anonu Ale ty... HSPFM nawet tak nie mówili, po jakiemu on teraz mówi.
Ananın amına koyayım senin ben.
No, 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 no.
Jakie
Is defusing B.
No, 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 no.
Go save, go.
Monako, Monako.
Co to jest? No, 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 no. Przydałoby się wygrać. Na pociągu. Leder. O! Czemuś to zrobił. Dawaj, osą, dawaj. Dobrze. Aha. O kurde, ale to wleciało. Wiesz, no. Właśnie o to chodzi w plastelinie, że z niej można tworzyć coś. No, ja zawsze szanowałem osoby, które potrafią coś stworzyć z plasteliny. No, zawsze jakiś jednak talent. No i taki plastyk na przykład Jetson, wiesz, jak coś to tam lewo, prawo. I się stanie tak, że po prostu przetrwa wszystko. A ten gość na przykład nie przetrwa. No gość u siebie. Jakiś kystek. Kystek. Kystek na boisko.
No nie.
Zraszował.
Nice.
A mogą właśnie podchodzić powoli. Nice. Uuu,
Każdym!
Widziałeś kołacha celu? Celu.
Do kogo kurwa mówisz? Do kogo kurwa
Do pomarańczowego.
No i Cfelu widziałeś kałacha.
Podaj, podaj, dzięki. Nie, ja nie chcę tego, bo mnie na to stać.